Czy jesteś gotowy na War Within? A może nawet jeszcze nie zacząłeś robić swojej postaci? Do dodatku zostało jeszcze tylko kilka dni, ale nie martwcie się, nawet teraz zdążycie wyekspić swoją postać i ubrać ją w taki sposób, żeby była gotowa do questowania. No witam YouTube, z tej strony Smayro, a dzisiaj pokażę wam, jak wylewelować i ubrać swoją postać w taki sposób, żeby była gotowa na War Within, korzystając z prepatchowego eventu, który zakończy się wraz ze startem dodatku. Jeśli film ci się spodoba, zostaw łapkę i zasubskrybuj kanał, a ja zapraszam do oglądania. Jak szybko wylewelować postać od dziesiątego levela do siedemdziesiątego i jak zdobyć gear czterysta osiemdziesiąt item level na prepatchu jeszcze przed wyjściem War Within. Otóż, nieważne, czy gracie w Hordzie czy w Alliance, macie portal w głównej stolicy do Dalaranu. U Alliance jest to tutaj, jest, jesteśmy dokładnie na początku Stormwind w tej District. W Hordzie jest to w Kalimdorze, w Orgrimmarze, w tym miejscu tutaj obok Auction House'u, Valley of Strength, od razu jak wejdziecie do Orgrimmaru, to po prawej stronie będzie taka babka Mag Kirin Toru, Bladelfka. Dokładnie tak będzie wyglądać jak ta, tylko to będzie Bladelfka, też będzie portal. Wchodzicie do Dalaranu sobie. Prawdopodobnie po zrobieniu nowej postaci, na przykład Allied Race, albo po wylewelowaniu postaci na Exalt Reach do levela dziesiątego, jedenastego, dostaniecie po prawej quest, który się nazywa Radiant Memory, chyba się nazywa ten quest. Teleportujecie się do Dalaranu, bierzecie ten quest, bo klikacie sobie tutaj, on od razu wyskoczy, go przyjmujecie i biegniecie sobie do Chamber of the Guardian na samym środku. Biegniecie sobie do Chamber of the Guardian, wchodzicie tutaj, w to takie kryształek taki, to jest teleporter. I tutaj będzie siedział Khadgar. Zagadujecie Khadgara, oddajecie mu questa i tutaj mam portale, to są portale trzy, te trzy nas interesują, do tego eventu. Jak widzicie, nad tym portalem akurat jest timer, bo event trwa w tym konkretnym miejscu, czyli w Dustwallow Marsh teraz. Portale są do Searing Gorge, kolejno Dustwallow Marsh i Dragonblight. One lecą tak jakby jeden, drugi, trzeci, jeden, drugi, trzeci. Cały czas tak samo, w takim samym loopie. Każdy event trwa godzinę. Portal, na którym aktualnie jesteś, no po prostu klikasz sobie, w którym, na którym aktualnie jest timer, żeby wejść do eventu. Event polega na tym, że wchodzicie sobie, widzicie tutaj N P C, bierzecie sobie quest od niego. Ten quest jest raz na dzień na konto, czyli codziennie można zrobić go raz, na jakiejkolwiek postaci chcecie, ale tylko raz. I te eventy są trzy na każdej lokacji. Teraz otwieracie mapę i macie takie pomniejsze jakieś rzeczy do zrobienia, pomniejsze takie eventy. Lecicie sobie na przykład do tego, bo od razu będziecie mieli Dragon Riding, Dragon Riding się odblokowuje automatycznie od levela dziesiątego. Lecicie sobie na przykład do tego i macie po prawej stronie, co trzeba zrobić. To akurat musimy zabijać quillbory, czy takie świnki. Zabijamy sobie świnki, żeby napakować tutaj sto procent i za każdy taki event, który zrobimy, dostajemy punkty. Te punkty nazywają się Residual Memories, które można potem wymienić na gear, oraz dostajemy level, znaczy level, dostajemy po prostu expa i często to jest level, no bo bardzo szybko się to leveluje. Jak widzicie, na samej górze mamy coś takiego jak Memories Remaining, to leci od stu procent do zera. Jak doleci do zera, to w konkretnym miejscu, tutaj akurat to jest tutaj, pojawia się boss. Tutaj to będzie Onyxia, w Searing Gorge to jest Ragnaros, a w Dragonblight to jest Lich King. Wtedy wszystkie eventy znikają z mapy, biegniecie sobie do tego bossa, zabijacie bossa, przy okazji robiąc ten quest dzienny, oddajecie ten quest przy tym portalu i dostajecie gwarantowaną broń chyba, albo gwarantowany nie broń, tylko gwarantowany item, tam level czterysta osiemdziesiąt coś i jakąś część tych punktów właśnie do wymiany na walutę. Zaraz wam pokażę jeszcze, jak się tam walutę wymienia.
Jak macie już walutę, macie uzbieranych punktów tutaj jakąś tam ilość, co najmniej dwa tysiące, bo przedmioty kosztują od dwóch do ośmiu tysięcy, to lecicie sobie tutaj, gdzie jest portal pokazany, portal to Dalaran, zagadujecie tego ziomka, który da wam, da wam questa, będziecie show me your wares i możecie sobie tutaj kupować jakieś tam pierścienie, jakieś trinkety, jakieś tam zbroje i tak dalej. Potem te zbroje można wymienić na setówki, czyli kupujecie sobie to, potem wymieniacie na setówki w Valdrakken, potem też wam mogę pokazać, w którym to konkretnie miejscu jest i tyle. Jak się event skończy, to jak mówiłem, on trwa godzinę, można sobie to zobaczyć tutaj, po prostu sobie od-, oddalacie mapę, w której jesteście prawym myszy i możecie sobie nakierować, widzicie, ile wam zostało, pięćdziesiąt trzy minuty. Jak się event skończy, wracacie do tego portalu tutaj, to macie na mapie portal to Dalaran, klikacie ten portal to Dalaran i idziecie do następnego, następnej lokacji, w której event aktualnie się zaczął. I tak jak mówiłem, on zawsze jest w loopie, zawsze jest Silingorg, Dustwallow Marsh i Dragonblight. Czy teraz jak się skończy tu, to będzie w Dragonblight. I robi się analogicznie całkowicie to samo. Ogólnie w tych eventach questy są różne, w tych takich pomniejszych, aczkolwiek po prostu la-, latajcie za innymi graczami. Nawet nie musicie specjalnie dużo robić, wystarczy kilka mobków hitnąć. Im bardziej pomożecie, tym szybciej będzie oczywiście, także polecam pomagać, ale robiąc cokolwiek dostajecie contribution w tym questie i co za tym idzie też punkty i expa. Dobra, pokażę wam od razu, że te itemy przerabia, to też istotne. Jak sobie zdobędziecie te itemy na czterysta osiemdziesiąt item level z eventu, to trzeba polecieć sobie tutaj. Ogólnie jak jesteście w Dragon Isles Thaldraszus koło Valdrakken, po prawej stronie jest Tyrhold. I jak jest cały Tyrhold, to po lewej stronie jest taka mała tutaj świątynia, tak jakby. Taka świątynia grecka jest. Trzeba do tej świątyni greckiej wlecieć. I tutaj sobie klikacie. Jak chcecie zamienić jakiś item z normalnego na rajdowy, no to bierzecie sobie tutaj na przykład ten item i macie zmienione od razu na rajdówkę na setowy. I potem można je ulepszać w Valdrakken. Witam tutaj post smayro. Zapomniałem jeszcze powiedzieć, gdzie ulepsza się te itemy, już wam pokazuję. Jak jesteśmy w Valdrakken, w Thaldraszus Valdrakken, w mieście głównym Dragonflighta, podchodzimy sobie do jakiegoś guardiana i pytamy się go, gdzie jest Auction House. On nam pokaże na mapie, gdzie jest Auction House. Lecimy sobie do tego Auction House'u, który znajduje się dokładnie w tym miejscu. Jak widzicie, tutaj mamy Auction House, a obok Auction House'a po prawej stronie mamy takiego smoczka tutaj, który się nazywa Kuzlot i on ma item upgrade'y. Klikamy sobie na niego, wybieramy item, który chcemy ulepszyć i jak widzicie, możemy sobie go ulepszyć przy pomocy Flightstone'ów oraz Whelping Awakened Crestów. Jak je zdobyć? Ano ponownie można sobie cały czas robić ten event, który przed chwilą pokazałem. On daje bardzo dużą ilość Flightstone'ów i Crestów. Ewentualnie można sobie też robić dungeony, można robić raid, na przykład Raid Finder, World Questy czy jakiekolwiek aktywności na Dragonflightie. Ale mimo wszystko prawdopodobnie najszybszym sposobem będzie po prostu robienie tego eventu w kółko. Mam nadzieję, że poradnik wam się przyda i pozwoli szybko wylewelować postacie oraz je ubrać tak, żeby być gotowym na The War Within. A propos War Within, zapraszam też na mojego Twitcha, gdzie będziemy go streamować od dnia premiery. Widzimy się w Azeroth.